Dzisiaj jest dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jestem wraz z kolegami poszukiwaczami w okolicach wsi Obryte. To tutaj spadły najmniejsze okazy meteorytu Pułtusk, czyli tak zwany groch pułtuski. Na południowo-zachodnim krańcu elipsy spadku meteorytu Pułtusk, czyli tutaj, gdzie się teraz znajduję, spadły najmniejsze okazy meteorytu. Natomiast po drugiej stronie, na północnym wschodzie, czyli tutaj na górze, spadły największe kilkukilogramowe okazy meteorytu Pułtusk. Przetestuję teraz działanie wykrywacza rutus atrex. Przede mną leżą cztery meteoryty, dwa Pułtuski, dwa meteoryty geogenie. Wszystkie one to są chondryty zwyczajne typu H pięć. Tutaj jest największy, ten pierwszy, jedenaście gram.
Pułtusk jedenaście gram z dziesięciu centymetrów, słychać sygnał. Gaogeni osiem gram, dziesięć centymetrów bez problemu. Tutaj jest Gaogeni cztery gramy, też dziesięć, może do piętnastu. I Pułtusk półtora grama. No tutaj to jest bardziej pięć centymetrów. Czyli jeśli taki groch pułtuski, małe okazy meteorytu Pułtusk będą leżeć na wierzchu, to wykrywacz rutus atrex je wykryje.
Jestem teraz pomiędzy wsiami Wielgolas a Obryte, czyli na samym początku elipsy spadku meteorytu Pułtusk. Meteoryt Pułtusk spadł trzydziestego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku. Nadleciał od strony Warszawy, czyli z południowego zachodu, w stronę północnego wschodu. No, pękł w powietrzu na wiele, wiele kawałków i najmniejsze z tych kawałków spadły właśnie tutaj, gdzie teraz się znajduję. Do dzisiaj zostało znalezionych ich bardzo, bardzo wiele. Tylko na Wydziale Geologii Uniwersytetu Warszawskiego jest ich dwieście trzydzieści trzy sztuki.
Te pole, które Państwo za mną widzicie, ma wymiary pięćdziesiąt metrów na dwanaście metrów, czyli sześćset metrów kwadratowych. Przed chwilą przeszedłem te pole z wykrywaczem. Jest tutaj dużo sygnałów. Niestety nie ma żadnego okazu meteorytu Pułtusk. To jest jedno z pól. Te akurat jest przeorane, więc przyjemnie się po nim chodzi. Dookoła są pola zasiane lub nazwijmy to nieużytki. Na takie pola tutaj sto pięćdziesiąt kilka lat temu spadły meteoryty Pułtusk. Ponieważ były to małe okazy i była to zima, no to one leżały na wierzchu. Rolnicy przez lata orali te pola, ziemia się przewracała do głębokości kilkunastu, kilkudziesięciu centymetrów i zapewne raz po raz te meteoryty lądują pod ziemią, a później mogą nawet znaleźć się na powierzchni. No dzisiaj liczyłem, że coś się uda znaleźć na powierzchni. No niestety. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w gabinecie astronoma.